Jo, siemanko, na odcinku właśnie gramy sobie w Robloxa, w gierkę Bloxburg i sobie pracujemy, zawozimy sobie pizzę i jadę sobie do pizzerni po kolejną pizzę. Mam 15 poziom już w pizzerni, jak pracuję i sobie tutaj jadę. Mam 10 tysięcy zarobione kasy, mam auto za 90 tysięcy kasy i jeszcze mam auto za 25 tysięcy kasy. To jest bardzo dużo i tutaj sobie tutaj ja będę kolekcjonował sobie pojazdy i ja właśnie sobie zbieram na motocykl za 12 tysięcy i pół. Sobie zbieramy na motocykl. Kupimy chyba sobie z tego, jak się nazywało? Z salonu, bo jest w salonie to kupienie. Musimy zarobić 2000 i pół, abyśmy sobie kupili. O, ktoś ma tego golfa za 65 tysięcy kasy. To dużo jest. I sobie jedziemy. To będzie seria Bloxburg Prawdziwe Życie. Odcinek pierwszy. Odcinek pierwszy po prostu będzie. I tak będzie. I ukradniemy z pizzerii motocykle. Ktoś tak pisze. Jak ja mam się... A, dobra, piszą tak na czacie, ale my nie będziemy kraść motocykle, ale kupimy sobie. I sobie bierzemy pizzę i dowozimy. Spotkamy się, jak już będę w salonie. Już jesteśmy w salonie. Uzbierałem sobie 12 tysięcy i pół. Może na kolejnym odcinku kupię ten skuter taki za 70 tysięcy będziemy zbierali.
O. I o ten motocykl nam chodzi. Tak, potwierdź. Jest. Tepa nas do domu. Widzimy się już, jak wmontuję motocykl. Już wmontowałem motocykl. Jeszcze może sobie go przekolorujemy. Na... O, to musimy przekolorować. Oczywiście na kolor o taki. Co to jest? A nie to, Boże. Kupiłem to. I już jest. Jeszcze może sobie przekoloruję. Nie, poczekajcie. Okej, tutaj to wywalamy tu, a rower tak samo będzie wywalany. O, sam motocykl. No, a to gdzie? Może w garażu? W garażu tylko jeszcze dajmy i te renifery. No i ładnie ułożmy sobie wtedy to. To oczywiście będę musiał jeszcze przekolorować. O. I tu musimy oczywiście jeszcze przekolorować pojazdy na ten okna oczywiście. Czarne muszą być to. Ja. Jak tak można jeździć? I to. Chcę mieć takie trochę... Nie, nie. Poczekajcie, robię. Widzimy się, jak to wszystko przekoloruję. Już przekolorowałem wszystkie pojazdy na kolory wojenne. Ten tylko tak wygląda, że są takie jasne w ogóle.
Są jasne, ale tutaj trochę świątecznie. Okej, tutaj. Tak, jak to mi? Ojoj. Idę się zadbać. Zadbamy się, wracamy do domu, zapalamy światła. Zjemy sobie oczywiście sobie pizzę. Ej, poczekaj. A mogę? Okej. Pójdę fana zrobić sobie. Fana sobie zrobimy. Czyli interesujące sobie. Sobie prześpimy się, wykąpiemy się i lecimy dalej do pracy. Nie będę was zanudzał, no to widzimy się, jak to wszystko już ogarnę. I już zrobiłem tu muda i jedziemy sobie
Sobie sam zrobił płatki i ja poszedłem i wleciał na najgorszy rok.
do pracy.
Ja zabrałem i
I tam zostawiam moje tamten.
Przychodź, Maciek, do otwarcia Brainrota.
Jedziemy te. I
Tak?
ktoś ma ładną willę, ale sobie lecimy dalej. I
Niech szuka tam pod łóżkiem stary, to on
tutaj, ale w kolejnym takim odcinku, jutro wleci taki odcinek też. Wleci taki odcinek, że kupuję ten motocykl. No to pa widzowie, już kończę odcinek na dziś. Myślę, że wam się podobało. Dajcie łapę w górę i subika. Za dom zapłacimy może w kolejnym odcinku. No to pa!